Hejko kochani, dzisiaj
Jesteśmy na naszym wspólnym kanale.
to nasz wspólny po prostu pierwszy raz pokazuję. Przepraszam, że tak późno, ale byliśmy dopiero w Chińczyku i kupiliśmy Sun Angel po 12 zł. I ogólnie kochani, będą vlogi tutaj się pojawiały. Mega fajne będą vlogi, naprawdę kochani, nie wiem co ile, bo czasami mogło mu nie być, zależy od nas, kiedy będziemy chcieli. Przepraszamy też, że tak późno po prostu, bo dopiero poszliśmy do Chińczyka. Wcześniej mieliśmy inne zajęcia, nie mogliśmy, więc dobra, ja pokazuję, które byśmy...
Dobra,
Dobra, pokazujemy.
to ja pierwsza. Ja bym najbardziej chciała tego króliczka i tego. A najmniej tam mi się koala nie podoba.
A teraz ja pokażę, co w tym bym chciała najbardziej, a w czym co najmniej. Najbardziej w tym bym chciała króliczka, a najmniej w tym bym chciała tą koalę tak samo. Więc tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że widzieliście. Tutaj Hania ma kolę. Dobrze. I teraz ja pokażę, co bym chciała. To jakieś takie. Kupiliśmy dwa. No i tutaj bym najbardziej chciała też tego króliczka. Nie wiem, czemu chcę wszędzie króliczki. To są najładniejsze króliczki. A najmniej bym chciała tą koalę, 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 koalę.
Ja tak samo.
No dobrze, więc otwieramy. To się tak wystrzela. Ej, o, wystrzeliła nam. Dobra. Ej, co ja wyczuwam? Ja chyba pandę mam. A ty?
A ja wyczuwam królisia.
Fajnie.
Tego z dużymi uszami.
Mamy pandę, pandę. Ja mam króliczka. Ej, mega się cieszę. Ogólnie będzie nam się zapełniać. Już mamy dwa też na komputerze, więc mega się cieszę. Jak chcecie więcej takich unboxingów, to muszą być... Następny unboxing wleci, bo kupiliśmy 4 Sun Angel. Jak będzie lajków pod tym filmem 3?
3, 2, 3.
Coś takiego, więc mam nadzieję, że wam się uda. Może nawet dzisiaj zrobimy unboxing, ale muszą być 2 albo 3 lajki. Wolałabym, żeby było 3 oczywiście, no, <laughs> ale jakby będziecie chcieli. W ogóle ja się tak cieszę. Ja takiego bardzo też chciałam, bardzo, naprawdę. On mi się podobał, ale mi się najbardziej podoba ten króliczek. Jak będzie milion, nie, to 10 tysięcy, to będziemy wszystkie przyklejać.
Damy tutaj taką statywę.
Dobra, no więc tak, kochani, za chwilę wleci vlog, jakiego godzinkę, dwie. Jak się szykujemy już spać i w ogóle, co jemy na kolację? A nie, nie wiem, kolację już chyba jedliśmy. <clears throat> Nie jedliśmy. No więc,
Bye!
no, widzimy się gdzieś, film się pojawi, vlogowy 21, coś takiego, albo 22. Zobaczymy, jak nam się tym zyska. Oczywiście codziennie one nie będą, bo byśmy nam jakby, no, chodzimy cały czas do szkoły, więc nie możemy, ale dobra. Pa! Widzimy się o 21.